Ta się ma co tam?
O, siema, chciałem tylko wyjaśnić, bo wydaje mi się, że jest lekki zgrzyt, że ty myślisz, że ja tobie celowo gierki przegrywałem. Słuchaj, z ręką na sercu powiem ci, że nie trollowałem cię. Nie trollowałem cię. Praktycznie nigdy cię nie trolluję w tym duo. Bo ty myślisz, że... Wydaje mi się, że ja cię trolluję. Specjalnie, do tego przegrywamy. Ale prawda jest taka, że cię nie trolluję, no. I tylko chciałem tyle wyjaśnić.
No dobra.
Witam ziuty, przypominam o zostawieniu suba.
Ten donate już leciał. No spoko, nie? No może mi się po prostu łatwiej gra, jak gram samemu, no nie wiem. Jak z Katim gram, też mi gorzej idzie, nie? W LoLu. Nie wiem, czego to się bierze. Może dlatego, że też gramy na duo i nie wiem. <clears throat> No mi dużo lepiej.
No nie wiem, nie wiem. Tak by moim zdaniem nie ma powodu, dlaczego gorzej. Tylko chciałem ci, żebyś mi uwierzył kiedyś, że cię nie trolluję, nie trolluję cię, nie trolluję cię.
No dobra, no dobra, no tak, ale jak wjebałeś się, wiesz, Galio w Irelię, żeby paść i mówisz FF i tak to.
Ale przeanalizowałem tę gierkę, przeanalizowałem tę gierkę. Nawet jeżeli zrobiłem to celowo,
No tak, no bo zrobiłeś.
no i tak było, to i tak wyszło zajebiście. Bo od tamtego momentu skombakowaliśmy. Bo gdyby to się nie stało, to byśmy skoldowali tę dwójkę i by się Irelia nigdy 1000 zł nie oddała na Jinx.
Okej, no no okej.
Serio.
Nie no, ja tak jakby rozumiem to. Jest jak tak zwany mój legendarny good death na twoich warunkach, ale no w moich oczach no to źle wyglądało, nie? I pamiętaj, że ja tak gram w taki sposób, że intuję good deathy robię, więc jak jest dwóch takich graczy w drużynie, to gra jest totalnie wjebana.
Kurwa! Byku, ja dostałem totalną przekopkę na linii. No, chłop, grałem na dobrego zioma, którego próbowałem zdejmować, nie udało się.
Bo wziąłeś
Nie.
Galio z Ghostem.
No, a z czym miałem zagrać?
Tepek. Po co ci...
Nie, no jaki tepek na Galiosie, co ty? No nie, no dobra, okej, to lekko odklejony jesteś ogólnie, jak mam grać z tepekiem Galio.
No ale po co ci agresywna runa, jak przegrywasz na Irelia?
A po co mogę na tepeka na Galio, jak mam Erkę?
No dobra, okej, czaję.
Ghost jest najlepszą runą, jak możesz to wziąć. Serio mówię. I teraz tak. No chciałem tylko wiedzieć, że dostałem po prostu przekopkę od dobrego gracza na Ireli. No i tyle, no. I matchup był chujowy, all turbo się starałem. Zresztą praktycznie, naprawdę, przeanalizowałem calutką gierkę. No turbo dobry gameplay. I w momencie, w którym Caitlyn się opuściła, już koniec gry by był. Już koniec gry. Dwa razy umarł Caitlyn, jest koniec gry. No tak jak mówiłem, no. Niestety. Nic więcej nie mogę zrobić tym Garesem, no i chciałbym, żebyś tylko to wiedział, bo ty myślisz, że jak zrobiłem kurwa 3-12, to cię totalnie strollowałem.
No w porządku, ale no w tych trzech grach nic po prostu nie robiłeś, nie? Wziąłeś Garena
Kurwa, co ty gadasz? No, jak tak możesz powiedzieć? No nie, to jest odklejenie totalne twoje w tym momencie.
No stary, widziałem, oglądałem twój stream, siedziałeś Garenem w krzaku, czekałeś na falę i czekałeś, aż się gra skończy.
No tak, no nie dawałem z siebie, nie wiem, jakby to powiedzieć, no.
Ja pierdolę! A co, z kim miałem zagrać? Z Karthusem na sajdzie, czy z MF-ką, z Vel'Kozem, czy ze Skarnerem?
No dobra, uznajmy, że ci wierzę, że nie chciałeś mnie trollować.
Ale nie, no jak tak możesz gadać w ogóle, no? Że siedziałem w krzaku, nic nie chciałem zrobić, to co miałem iść? Miałem wejść pod tę dwójkę, czy czekać na creepy?
No to czemu mamy 40% win rate na kilkaset gier, no?
No nie wiem, co ci powiedzieć, no. A czemu jedyną gierkę, jaką wygraliśmy, to musiałem zrobić 1v9?
No nie, po prostu pytam, dlaczego mamy tak niski win rate? No ja tak jakby...
Nie wiem. Nie wiem, Bruce.
Ja teraz mam słaby win rate, bo mam 49%, tak? Bo powiedzmy jestem słabym graczem, ale no dalej mam te 49. Kiedyś miałem, pamiętam, najgorszy win rate. Mówię nie przy 15 zagranych gierkach, 50, tylko powyżej kilkuset, tak? To 47% win rate to jest dalej gorzej no, niż nasze duo, nie? No to kurde, no to mój mózg nie potrafi zaakceptować, że to jest raczej moja wina i to jest no, tylko czegoś innego. No to zazwyczaj zwalam na ciebie, no, bo na kogo mam zwalić? Może nam dobiera lepszych graczy, jak gramy razem, albo nie wiem, daje nam duo, które mnie dojeżdża. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. No mamy z 40% win rate, czasami nawet gorsze. No to skąd się to bierze? Bo ja nie wiem skąd. Może nas milion Polaków ghostuje, jak gramy duo, nie wiem. I robią wszystko, żeby mnie dojechać, albo ciebie. Nie mam pojęcia. Może po prostu nie skupiam się, jak siedzimy na Discordzie.
Nie wiem.
Też może tak na przykład być, że jak dużo gadasz.
Nie, wydaje mi się, że za mało prób danych teraz. I tyle.
No jest, ale ja na przykład potrzebuję... Ja zauważyłem, że gram dobrze w Lola, jak w 100% jestem pochłonięty grą i w 100% na niej skupiony.
No co ty pierdolisz, kurwa?
A jakby sobie tak...
Grasz tym Karthusem, farmisz creepy, gdzie to musi mieć skupienie, no? Nie udawaj już.
No stary, jeden błąd sidestep na...
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Ale jak, stary, jeden błąd ruchowy Karthusem i cię Dariusz łapie na linii i masz przekopę, czaisz?
Witam wicemistrza Polski z 2015 roku. Pozdrawiam.
No to skupienie jest bardzo ważne.
No przecież oglądałem gierkę, ci dwa razy się złapał. Puszowałeś na pałę tym i ci Darek łapał. O, przed chwilą oglądałem jakąś gierkę.
Stary, zrobiłem 5-4-8 i złapał mnie dwa razy Dariusz z Ghostem Flashem. To jest bardzo dobry wynik.
Ja pierdolę, no super, grałeś na jakiegoś Bambika, który nie potrafi. Dobra, słuchaj, będzie grał najlepszy gracz, to będą dojrzali co chwilę, będzie tak Karthusem szedł side'a. No taka jest prawda, taka jest prawda.
Grałem już na lepszych graczy.
<laughs> Grałeś na najlepszych graczy.
Grałem już na lepszych na graczy Karthusem. No,
A dziwnym przypadkiem każdą grę, którą ja obserwuję, to grasz na jakiegoś turbo noba na linii. Czy to Brandem, czy Karthusem.
to nie jest tak, że ja gram na Turbonoba, po prostu tak skupiłem się i zagrałem w taki sposób, żeby chłop nie mógł nic zrobić.
Kurwa, ty się puszowałeś linię po prostu tym Karthusem, no ja to widziałem!
No ale puszować trzeba umieć.
Ej, dobra, czy ja jestem w błędzie? Nie, nie, widzę Bruce'a, czy ja jestem w błędzie? Może całej gry nie oglądałem. Czy ja jestem w błędzie, że tak ta gra nie wyglądała?
Szedł linią i po prostu puszował creepy.
Nie wiem, zrobiłem 330 CS-ów, 5-4-8. Dariusz nie mógł mnie za bardzo zabijać na linii.
To co, ale czemu ty mówisz, że ty zagrałeś tak? Po prostu idziesz side'a i puszysz creepy, więc to nic dziwnego, że masz creepy. I że masz golda.
Puszczać trzeba umieć, Remek. Pamiętaj, jak źle spuszczesz,
Kurwa, no nie, no ale. Ajajajajajajaj.
jak źle puszniesz w Irelię, w Dariusza, w Riven masz po linii, nie? I potrzebujesz pełnego skupienia, żeby se nie strollować linii takim Karthusem. Czaisz? Też wiesz, sypią się donacje, ty pikujesz jakieś losowe czempiony, to też negatywnie wpływa na mój mindset, nie?
No nie wiem. Nie wiem, czy czaję. Nie, piknąłem Zeda i Garena, to są AD postacie, które na tym koncie mam i jak widzę czterech apeków, no to nie będę trzech apeków dokładał, nie?
No tak, ale to dalej negatywnie wpływa na mój mindset.
A czy kolejnego?
Czaisz?
A dlaczego wczoraj mówiłeś, że generalnie jak pikujesz Karthusa, czekaj, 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 wczoraj, <laughs> chwila, chwila, daj mi powiedzieć, nie, czekaj, daj mi powiedzieć.
Bo, dobra, ja ci podam, czekaj, czekaj, daj mi powiedzieć. Bo zapomnę, ja zapomnę, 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 zapomnę.
A to zapisz sobie, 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 zapisz sobie,
Już bym zdążył skończył powiedzieć, bo
zapisz sobie, zapisz, ja też bym skończył, zapisz sobie.
<laughs> ja już też bym skończył. Daj mi powiedzieć, <laughs> daj mi powiedzieć, bo daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć.
Dobra, kurwa, wczoraj pikujesz Karthusa, wczoraj pikujesz nie, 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 cicho, cicho, wczoraj pikujesz Karthusa, to mówisz tak, że jak ludzie mają Karthusa na topie, to się bardziej starają.
Tak.
To dlaczego akurat w twoim wypadku, jak jest pikowane coś innego, to jest zły mindset?
Gierki na duo są trudniejsze.
No są trudniejsze.
Więc jeśli ty nie wystajesz poziomem poza tych graczy, albo grasz nawet gorzej, to gra jest raczej skazana na porażkę.
Ej, a czemu w ogóle zakładasz, że to ja?
A nie odstawałeś na przykład poziomem tym Galio, tym Garenem? No, albo chociaż rozgrywka, no nie wiem, jak wyglądała.
Aha, czyli okej, czyli zabijając dwa razy Jonę, to jest to moja wina. Że później Jone jest rozkręcony, że drużyna jest totalnie do boba i oddajemy gierkę w 20 minucie. To jest moja wina. Że dwa razy.
Jak grałeś Riven był gigagap na midzie, jak grałeś Galio był...
Co? Jak gigagap nam idzie? Przecież jak grałem Riven, to był turbo div na bocie.
Zaraz oszaleję, przysięgam, ja oszaleję zaraz.
No dostałeś gigagapa w czterech grach z trzech.
Co? Jak gigagapa dostałem, grając tą Riven Garenem? Co ty gadasz?
No Garenem na Jonę.
Kurwa, zobacz sobie mojego leśnika! No proszę, zobacz sobie mojego leśnika. Czemu ty w ogóle, czemu ty nic takiego nie patrzysz?
No ale no dobra, ja też. Okej, czyli moje wymówki, jak mam 0-10 w grach, są w takim razie okej, bo mam chujowego dżunglera.
Kurwa, no zobacz sobie tego leśnika, zabiłem dwa razy Jonę, dwa razy Jona zabiłem, dwa razy solo Jonę zabiłem. Zobacz sobie tego, zobacz sobie damage dealt Skarnera, zobacz sobie damage dealt Skarnera, zobacz sobie damage dealt Skarnera.
No dobra, no rozumiem, no nie mieli.
I zobacz sobie damage dealt bota, zobacz sobie damage dealt bota. I ja miałem Erkę, raz umarłem od Erki Jinx, dwa razy Evelynn mnie flashowa na midzie, raz był Blitzcrank. Jak ty byś kurwa zrobił takie statystyki, grając na takiego Jona i Jone by wyszedł z przewagą później w grze komputerowej, to byś powiedział, no dostałem kampę, chujowa drużyna. A ja tak nie mogę powiedzieć, bo grałem kurwa w lecu i jestem lepszy.
Nie, no możesz. No rzeczywiście ten Skarner bot nic nie zrobił, no.
Ja pierdolę.
No okej, tego Garena to rozumiem, no
A Riven?
ale
Riven, co było źle z Riven?
wiesz, że żeby dobrze grać Riven, trzeba znać kancelowanie autoataków, żeby z tej postaci wycisnąć 100%. To jest tak, jakbyś grał Olafem i nie łapał nigdy toporów. No Riven to jest trudna postać. Mogłeś więcej nią zrobić też, no.
No relujesz. Ale dostałem 200 zł za Riven.
No tak, ja nie mam z tym problemu. Tylko tak jakby.
I Imo dostałem, powiem tak, twoje LPki czy nie, no zawsze bieram 200 zł.
No tak, no ja o tym wiem i nie mam z tym problemu.
I to nie było tak, że tej gry się nie dało wygrać. To nie było tak, że tej gry się nie dało wygrać.
Tylko chodzi o to, że mi zależy, żeby wbić tego mastera. Już o tym gadaliśmy, wiem, że ty masz chcieć to.
Kurczę, no to nie może, no to...
No zależy mi.
No i co? Powiedziałeś, że w czterech gierkach dostałem gapa. I jest to turbo nieprawda. Dlaczego tak w ogóle myślisz? Dostałem gapa w jednej grze, jak był Galio. I dostałem gapa, ale wiesz co? Nie poddałem się. Wszystko, co robiliśmy, to stanie w miejscu, to było kolowanie. To były moje kole.
Cześć, Kackos.
Pingowałem jak szalony. Imo?
Miło mi cię powitać, Kackos.
Chciałem tylko powiedzieć, że cię nie troluję. A ty nadal wylatujesz z tym, że dostaję giga gapa. A wiesz, dlaczego ty tak myślisz? No tylko myślisz, że ja grałem, bo grałem kurwa w lecu, bo miałem wyższą rangę i ty myślisz, że...
Nie, ale przegrywamy większość gier.
No tak, no tak myślisz. Nie, nie przegrywam większości gier. My zagraliśmy z 20 gierek w tym sezonie, to jest mała próbka danych.
Nasze duo polega na tym, że próbujesz mnie przekonać na duo, gramy na duo, robisz 30-0 Serafem, ja mam powiedzmy 0-5, skorowałeś gierkę i później gramy dalej i już wchodzą donaty na Riven, Master G, jakiś set, nie wiem.
Kurwa, tylko dzisiaj się tak stało.
I później przegrywamy.
Tylko dzisiaj się tak stało.
Często tak jest.
Kurwa, dobra, to był jeden dzień od wielu dawien, gdzie dostałem jakiekolwiek pieniądze, zagrałem jakimś czempionem.
Często.
Później grałem solo i szczerze? A co te gierki, jak grałem z Sylasem?
Czemu wszystkie gry, które graliśmy z Sylasem, przegrywaliśmy? A ty sobie grałeś Yasuo, ty sobie grałeś innymi postaciami, bo grałeś na Mitsuo, bo ci się kurwa nie chciało.
No tak, no, ale ja cię informowałem o tym.
A jak grasz na weak side spinnerze, to też nie zawsze idzie jakoś super zajebiście. Dlaczego to zawsze ja jestem odpowiedzialny za to, żeby zagrać turbo zajebiście, zoutplayować chłopa na midzie, skierować trzy szmaty z bota i jedną na topie i powiedzieć: zajebiście, że zagrałeś, randombruce, bo masz 300 creepów i masz dużo golda. Dlaczego to zawsze ja jestem do tego zmuszony?
Rbcak przesyła 5 złotych.
Cicho.
Niech Brusik sobie sprawdzi op.gg i sprawdzi, który był Karthus, a który Galio w
No to wejdź na jakąś Lissandrę, na Sylasa i pokaż, że umiesz ze mną wygrać gry, a nie będziesz darł ryja biegając Galio 2.11. Ja nie każę ci...
Jak darł ryja? Co z tego, że darłem ryja?
No, powiedz mi, jak ja mam zagrać dobrze i się skupić na grze, jak drzesz ryja na Discordzie?
Możesz się zmutować, możesz nie forsować mnie na granie na Discordzie, możesz generalnie powiedzieć cokolwiek w grze komputerowej, a nie później próbować szukać wymówek, że ktoś drze mordę. No słuchaj, nie moja wina, że ty siedzisz jak pizda na tych streamach ostatnie dni i się kurwa nie odzywasz, no. Co, moja to wina jest?
Nie.
Ty jesteś kurwa niemym streamerem, no. Ja jestem nakofeinowany, się dobrze bawię w grze komputerowej, no. Próbujemy wygrać gierkę, stoję w krzakach, no robię co mogę, gram pod kurwa jedyną wyjście, czyli Caitlyn.
Ale też bym się dobrze bawił, jakbym na kumplu dostał 1K donacji za trollowanie mu gier pikami, no.
No i właśnie chodzi, i właśnie zmierzam do tego, że zawsze chodzi o pieniądze. I nie strollowałem cię, kurwa, nie strollowałem cię. Nie dostałem pieniędzy za strollowanie, dostałem pieniądze za czempiona. Ani to Riven, ani Galio specjalnie trollowałem ci gry komputerowej. A mi się wydaje, że ty tak uważasz. I dlatego przyszedłem to wyjaśnić, że no nie robię takich rzeczy, że specjalnie trolluję.
Jak chcesz, możemy pograć, ale grasz z Sylasem, Cho'Gathem, Lissandrą, a nie jakimiś trollpickami.
Kurwa mać, dobra, jak chcemy grać, dobra, ale ty grasz postacią kurwa z mety i nie robisz 10 wyjebek na topie co gierkę, szukając wymówek typu no tak się gra, to jest top lane itp.
Okej, ja się skupię, nie będę płakał, nie będę narzekał, będę grał tak jak ostatnie dwie gry grałem. 0 tiltu, full focus, nie 0-10 i...
Co to za full focus, kurwa, granie Karthusem, dobijanie creepków, no weź, no chłopie, no przecież to niemożliwe, no.
Stary, nie zrozumiesz, musisz się skupić graniem Karthusem, żeby kliknąć idealną R.
Ty jesteś odklejony, kurwa, ty jesteś odklejony, nie trzeba się skupić grając Karthusem.
Jak nie? Wiesz, jak łatwo dojechać Karthusa bez flasha i bez escape'u? Na ganku, na Irelią, Riven, Dariuszem, nie wiem, Gwen, Renektonem?
Człowieku, ty masz prosty wybór, ty masz prosty wybór. Albo przepuszowujesz creepy, kiedy możesz przepuszować, albo dajesz się spuszować, kiedy on puszuje i jeżeli go nie ma, to po prostu puszujesz apałę. Jeżeli go nie ma, to albo masz do wyboru stania w krzakach i czekanie na falę, aż dojdzie, albo wjechanie w falę i zabicie jej tej najwyżej, jak ty umrzesz na 7 sekundach.
Da, chodź, bo ja se solo wygrałem dwie gierki, najwyżej na solo odrobię później.
No ja też se solo na mainie wygrałem, co? Już mam 350 LP-ków, boli cię dupa tam, lamusie, co kurwa mastera wbić nie może? O, ale ci dupka boli, co? Sorry, bo ja mam ekipę do grania w inną gierkę niż League of Legends, spierdalam, nara, cześć.
Uff. No i zaś cię poskładał.
Ty głupi ten Bernard.
No. Dużo bije też. Nie podoba mi się.
Kurwa mać, no. No nie wytrzymuję, przepraszam.
Co się stało?